To miał być najpiękniejszy dzień jej życia. Bajkowy ślub, oszałamiająca suknia i mężczyzna, którego kochała, u jej boku. Ale na oczach wszystkich gości pan młody zrobił coś niewyobrażalnego. Z uśmiechem na twarzy upokorzył ją w sposób, jakiego nikt się nie spodziewał. Nie wiedział jednak, że ktoś patrzył. Ktoś, kto nie pozwoliłby, aby uszło mu to bezkarnie. Ktoś stojący tuż za nim. Słońce chyliło się ku zachodowi nad posiadłością, kąpiąc ogród w ciepłym złotym świetle. Powietrze pachniało różami i lawendą, a delikatny szmer skrzypiec unosił się w powietrzu. To był rodzaj ślubu, jaki ludzie wyobrażają sobie w bajkach, elegancki, drogi, bez skazy. Panna młoda, Alina, stała przy wejściu do wielkiej sali. Jej biała suknia spływała wokół niej jak jedwabista woda. Jej oczy błyszczały, ale pod uśmiechem nerwowy trzepot skręcał jej żołądek. Wszystko było zaplanowane w najdrobniejszych szczegółach. Kryształowe kieliszki lśniły na stołach. Kompozycje kwiatowe ciągnęły się wzdłuż naw jak królewska parada. A goście, wszyscy ubrani w najlepsze stroje, szeptali komplementy na temat wspaniałości tego wszystkiego. Błyskały flesze aparatów, kręcono filmy, a oczy wszystkich były zwrócone na nią. Ale jego oczy były zwrócone na niego, Daniela. Pan młody wyglądał uderzająco w swoim szytym na miarę garniturze. Zawsze był czarujący, pewny siebie, bystry i trochę zbyt dumny z siebie. Witał gości tym znajomym uśmiechem, który na pierwszy rzut oka wydawał się szczery, ale krył w sobie cień drwiny. Alina próbowała to zignorować, odsuwając na bok swoje niespokojne, przedślubne nerwy. Z daleka wyglądali jak idealna para, ale ci, którzy zwracali uwagę, mogli dostrzec pęknięcia. Sposób, w jaki Daniel na nią patrzył, nie z miłością, ale jakby była przedstawieniem, wystawą. A dziś wieczorem to przedstawienie dobiegało końca. Gdy ceremonia się rozpoczęła, Alina wzięła głęboki oddech. Jej ojciec, pan Idris Khan, cichy mężczyzna znany ze swojej stalowej postawy i przeszłej rangi wojskowej, stał obok niej. Niewielu rozmawiało z nim bezpośrednio, ale wszyscy o nim wiedzieli. Człowiek niewielu słów, ale kiedy mówił, ludzie słuchali. Chwyciła mocno jego ramię, nieświadoma, jak ważna wkrótce stanie się jego obecność. Przysięgi zostały złożone, obrączki wymienione, a potem nadszedł czas na toast. Daniel wstał z kieliszkiem w dłoni, ponownie błyskając tym zbyt pewnym siebie uśmiechem.
Alina odwróciła się do niego z pełnym nadziei wyrazem twarzy, ale nadzieja była kruchą rzeczą. Podniósł kieliszek, a zamiast miłości to, co wyszło z jego ust, pogrążyło salę w osłupiałej ciszy, a jej świat roztrzaskał się na oczach wszystkich. Daniel delikatnie stuknął w kieliszek, a ciche brzęknięcie rozległo się echem po wielkiej sali. Goście odwrócili się do niego z szerokimi uśmiechami, oczekując słodkiego hołdu dla jego nowej żony. Muzyka ucichła, a potem zapadła cisza, taka, która niesie ze sobą oczekiwanie. Stał wyprostowany, poprawiając krawat z małym, zadowolonym z siebie gestem. A potem zaczął. Cóż, powiedział Daniel gładkim głosem, od czego by tu zacząć? Alina uśmiechnęła się blado, czekając na słowa, o których marzyła. Kilka miłych linijek o miłości, wdzięczności, może jakąś zabawną historię. Ale Daniel miał na myśli coś innego. Zawsze mówiłem, że związki to inwestycja, czas, cierpliwość i, bądźmy szczerzy, pieniądze. Śmiech, niezręczny i niepewny, przeszedł przez salę. Uśmiech Aliny zamarł. To znaczy, rozejrzyjcie się, kontynuował, wskazując zamaszyście na miejsce. Najwyższa półka. Suknia? Szyta na miarę, oczywiście. Kwiaty z Włoch, złote sztućce z Paryża. Żadnych oszczędności, bo moja panna młoda zasługuje tylko na to, co najlepsze, prawda? Jego ton ociekał sarkazmem. Uśmieszek nie znikał z jego twarzy. Sporo zniosłem, żeby dotrzeć do tego dnia, dodał. Dramat związany z planowaniem, te długie rozmowy o uczuciach. Przewrócił oczami. Ale w końcu oto jesteśmy. I chyba można powiedzieć, że jest bardzo szczęśliwą kobietą. Sala zamilkła. Westchnienia, kilka niezręcznych kaszlnięć. Goście poruszyli się na swoich miejscach. Alina wpatrywała się w niego, serce waliło jej w uszach. To nie był toast, to było widowisko, publiczne upokorzenie ubrane w humor. Poczuła, jak na jej policzki napływa gorąco. Palce zacisnęły się na sukni. Daniel zachichotał pod nosem, popijając z kieliszka, zupełnie nieświadomy, jak głęboko ją zranił. A może wiedział. Może o to właśnie chodziło. A potem za nim dźwięk cichy, ale władczy. Odsunięcie jednego krzesła. Wszyscy się odwrócili. Mężczyzna wstał z tyłu sali. Jego twarz była nieodgadniona. Postawa prosta jak ostrze. Ojciec Aliny, pan Idris Khan. Zaczął iść naprzód, powoli, celowo. Jego kroki były miarowe, ale każdy uderzał w marmur jak młotek sędziowski.
Daniel jeszcze tego nie zauważył, ale wszyscy inni tak. Powietrze się zmieniło i nadchodziło coś, czego Daniel nigdy nie przewidział, dopóki nie było za późno. Marmur odbijał echem każdy krok Idrisa Khana. Nie był głośnym człowiekiem, nigdy nie musiał być. Ale sama cisza zdawała się go otaczać. Wszyscy goście odwrócili się. Rozmowy ucichły. Nawet żyrandole zdawały się przestać kołysać. Alina, wciąż zamrożona przy stole, powoli podniosła wzrok. Jej ojciec szedł, nie szybko, nie ze złością, ale ze spokojem, który sprawiał, że chwila była cięższa niż jakikolwiek krzyk. Daniel w końcu zauważył nagłą ciszę, uwagę odwracającą się od niego. Odwrócił się i zobaczył mężczyznę za sobą. Po raz pierwszy tej nocy uśmiech Daniela zadrżał. Idris nie mówił. Jego oczy, ostre, spokojne i nieodgadnione, skupiły się na Danielu. Nie było emocji, żadnej groźby, tylko obecność. Rodzaj zimnej władzy, której nie dało się udawać, rodzaj, który mężczyźni rozwijają przez lata dowodzenia w pomieszczeniach wymagających szacunku lub strachu. Panie, ja, zaczął Daniel, śmiejąc się nerwowo, podnosząc ręce. Tylko żartowałem oczywiście. Wie pan, jak to jest na weselach, trochę zabawy. Idris nie mrugnął. Nie skinął głową. Nie musiał. Ochrona posiadłości to byli profesjonaliści, byli wojskowi, szeptano. Zostali dyskretnie wynajęci na ślub, nie na pokaz, ale dla pewności. Dwóch z nich wystąpiło naprzód, spokojni, bez wyrazu. Głos Daniela załamał się. Czekajcie, chyba nie mówicie poważnie. Nikt nie odpowiedział. Żadnych krzyków, żadnego dramatu, tylko działanie. Jeden ochroniarz delikatnie zabrał kieliszek Daniela. Drugi stanął obok niego i szepnął coś, co tylko on mógł usłyszeć. Twarz Daniela straciła kolor. Spojrzał na Alinę, teraz stojącą prosto, wciąż drżącą, ale już nie złamaną. Alino, proszę, powiedział. To szaleństwo. Nie odezwała się. Nie dlatego, że nie mogła, ale dlatego, że nie musiała. Po raz pierwszy tego wieczoru Daniel coś zrozumiał. Tu już nie chodziło o niego. Nigdy nie chodziło. Został wyprowadzony, nieciągnięty, niezawstydzony, ale usunięty jak plama czyszczona z białego jedwabiu. Cisza powróciła, gdy drzwi zamknęły się za nim. A w niej Alina stała na środku sali, otoczona osłupiałymi gośćmi, roztrzaskanymi kwiatami i cichymi westchnieniami.
Ale teraz w jej oczach klarowność. Uroczystość się skończyła, ale nikt się nie ruszył. To było tak, jakby cała sala zamieniła się w nieruchome zdjęcie, uchwycające moment zbyt potężny, by łatwo zniknąć. Alina stała na skraju parkietu, gdzie miękkie światła wciąż migotały nad głową. Łuk kwiatów za nią kołysał się na wietrze. Muzyka dawno ucichła, ale coś się zaczęło. Jej dłonie, niegdyś drżące, teraz spoczywały spokojnie po bokach. Ból był, tak, ale przekształcił się, stwardniał, wzmocnił. Ludzie wciąż się gapili, niektórzy ze współczuciem, niektórzy z podziwem, wielu zszokowanych. Ale ona na nich nie patrzyła. Jej oczy były utkwione przed siebie, w przestrzeń, gdzie kiedyś stał Daniel, teraz pustą. Ruszyła naprzód. Każdy krok był cichy, ale w jej umyśle odbijał się echem. Nie z powodu tego, co straciła, ale z powodu tego, co odzyskała, siebie. Pan Idris Khan pozostał teraz w rogu z założonymi rękami, obserwując swoją córkę, nie jako obrońca, ale jako świadek jej przemiany. Wychował ją, by stała prosto, by nigdy się nie kłaniała, a teraz w końcu właśnie to robiła. Nie dla świata, nie dla nikogo innego, dla siebie. Podeszła do niej kobieta. Gość, który znał Alinę od dzieciństwa. Otworzyła usta, by zaoferować pocieszenie, ale Alina delikatnie podniosła rękę. Nie trzeba, powiedziała cicho. Wszystko w porządku. Bo było. Nie w porządku w sposób, w jaki ludzie mówią, by ukryć ból, ale w porządku w sposób, w jaki kuta stal jest w porządku po ogniu. Nie była już dziewczyną czekającą na miłość, była kobietą, która już nie będzie błagać o szacunek. Tej nocy uroczystość nie była kontynuowana, ale nie zakończyła się też tragedią. Zakończyła się prawdą. Niektórzy goście wyszli w osłupiałej ciszy. Inni podeszli do niej, oferując ciche słowa. Ale wszyscy wiedzieli, że byli świadkami czegoś rzadkiego. Panny młodej, która się nie załamała, ale powstała. A gdy Alina wyszła w noc, jej suknia ciągnęła się za nią, jak upadła korona, gwiazdy na górze migotały, jakby też coś wiedziały. To nie był koniec historii miłosnej. To był początek jej legendy.